Cześć, witam Was serdecznie razem z Zuzią. E, Zuzia już jest po treningu indywidualnym. E, dzisiaj powiemy Wam, jak to wygląda, jak się dostosowujemy e, tygodniowego, do tygodniowego planu działania. A powiem Wam, że nie jest łatwo. E, jeżeli weźmiemy pod uwagę, ile mamy zawodników w klubie i że musimy ćwiczyć w grupach sześcioosobowych, wychodzi na to, że musimy być tutaj codziennie w różnych godzinach, no i przez to no jest dość, dość, dość trudno, aczkolwiek już udało nam się troszeczkę zoptymalizować. Ja Wam pokażę. Eee, już tutaj poniedziałek nam zniknął. Eee, poniedziałek tutaj był, w tej chwili już mamy wtorek, eee, tylko Zuzia. Później mamy w środę, czyli dzisiaj o piętnastej Zuza, indywidualne, o siedemnastej trzydzieści cypek, czyli wyjeżdżamy o czternastej, siedemnasta cypek, czyli dziewiętnasta, o dwudziestej jesteśmy w domu. Także tutaj widać, że troszeczkę poświęcenia naprawdę to od nas wymaga. Normalnie zawsze, jeśli dziecko po dziecku ma trening, to są trzy do czterech godzin, raczej cztery plus dojazdy. No a tutaj to już jest mega masakra. Czwartek mamy wolny, tak się już udało poukładać. Zuza piątek, cypek w sobotę i prawdopodobnie też w sobotę o którejś godzinie Zuza. Tak wygląda na tą chwilę. To już jest po optymalizacji, czyli na tą chwilę cztery razy jesteśmy w tygodniu. To już jest nieźle. Wcześniej to jest nawet w zasadzie normalnie, <clears throat> bo tutaj dokładamy przecież indywidualny, nam się kumuluje jeden trening. Normalnie, kiedy pierwszy raz ten plan był widoczny, było to sześć razy, sześć razy razy dojazd w gazie, czyli około trzydzieści złotych, to mamy sto osiemdziesiąt złotych tygodniowo na sam dojazd na treningi. Miesięcznie osiemset i tak dalej, i tak dalej. Także pokazuje to, Jak bardzo e, musimy kombinować, jak to wygląda. Jak tam, Zuzia, trening dzisiaj?
Dobrze.
Dobrze?
Tak.
Zmęczona jesteś?
Tak.
A powiedz mi, czy po wczorajszym treningu zakwasy?
Zakwas.
Ale gdzie? Nóżki?
Nóżki.
Mocno?
Bardzo mocno.
Mocno, czyli, czyli e, popatrz, trenowaliśmy cały ten czas, odkąd, e, e, odkąd jest kwarantanna, dwa, tyg- dwa treningi e, online plus dodatkowe, e, dodatkowe e, akcje w ogródku, granie w piłkę nożną, e, jeżdżenie na rowerach e, i ten wymagający trening spowodował e, to, że pojawiły się zakwasy. E, Popatrz, co by się stało, jakbyśmy nie trenowali. Pozamiatałoby was niesamowicie. No i chyba byśmy zaczynali od samego początku. W tej chwili Cypuś tam gdzieś na samym końcu, bo my dość daleko stoimy, z trenerem Maćkiem ma trening. Udało nam się przełożyć troszeczkę, zaoszczędzimy czasu. <clears throat> Jakieś dziecko nie dojechało na wcześniejszą godzinę, także Cypuś jest wcześniej. No i tak optymalizujemy, tak sobie radzimy, ale jak widzicie, wchodzi w to też weekend. <clears throat> Normalnie weekendy to były turnieje, teraz żeby podstawowe szkolenie wykonać, też musimy zahaczyć o weekend. Tak to wygląda, nie narzekamy, radzimy sobie, czyli jest to wszystko do okiełznania, aczkolwiek powiem wam, że największą robotę w tym momencie chyba robią trenerzy, bo oni siedem dni w tygodniu muszą po prostu zapierdzielać. Zapierdzielać ze wszystkimi grupami, żeby każdy z zawodników, każdy z zawodników w danym roczniku mógł pograć, znaczy pograć, potrenować. Chwała im za to. Mam nadzieję, że już niedługo to wszystko, co tutaj robimy, przełoży się na rezultaty i na możliwość gry w no już jakichś turniejach. Zobaczymy, jak, jakie tutaj Cypek będzie miał przemyślenia <laughs> po treningu. Aczkolwiek nie było wczoraj jakiegoś narzekania. E, jedyne co, że, że, że mocno żeście zgłodnieli. E, dzisiaj jesteśmy przygotowani, mam ze sobą kuchenkę, e, oczywiście fajne jedzonko i takie tam. Także e, myślę, że spożytkujemy, może zaraz odpalimy, e, jakąś ciepłą herbatkę zrobimy. E, taki dość krótki mm, e, odcinek pokazujący, że jednak wymaga to logistyki, e, dopieszczania i, i, i no wkładu od nas i poświęcenia od nas, od rodziców. E, nie każdy z ma, nie każda mamusia, nie każdy tatuś ma taką możliwość.
Tutaj jest taka ekipa, która sobie z tym radzi. Rodzice no mocno się poświęcają dla swoich pociech. Przynosi to wymierne rezultaty. Życzę Wam powodzenia w Waszych treningach, w Waszych klubach, żeby Wam się udało ten plan treningowy wykonywać i mam nadzieję, że spotkamy się niebawem gdzieś w jakichś rywalizacjach sportowych na boisku. Oby to było jak najszybciej. Do zobaczenia. Dzięki, cześć. Machamy, cześć. <laughs> Zuzia też do Was macha czołem.